Silniczek trafił, silniczek trafił do mnie e, z prośbą o zrobienie, dlatego że sobie faluje. E, faluje sobie, na wolnych obrotach jest to dość zauważalne. Silniczek ma dopiero sto dwanaście godzin. Pomału sobie zacząłem tutaj już rozbierać elektrykę, szukać przyczyny, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Eee, zdjęty był delikatnie dolot. Nie ma tragedii, ale też nie jest bardzo czysto. Zobaczymy, porozbieramy, pomierzymy, posprawdzamy. No i będę się z Wami dzielił, co dalej jest ustalone. Mam nadzieję, że się uda. Pozdrawiam. No dobrze, wracamy. Troszkę żeśmy tutaj porozbierali. Mamy przepustnicę zdjętą. Tutaj w miarę to fajnie wygląda, ale do tego zaraz wrócimy. Mamy zdjęty dolot, mamy zdjętą e, pompę paliwa. W dolocie nawet jest dość, dość fajnie. W miarę to równo wygląda. E, ciekawostka jest taka, nie wiem, czy mi się aparat wyostrzy. Tutaj mamy dół, dół od pompy. Zobaczcie, co sobie pływa w środku. Widzicie te drobinki srebrne? Mam nadzieję, że na, na kamerze się to też uwidoczni. Mamy opiłki z paliwa. Wiadomo, że przy tym też cierpi i pompa, i reszta podzespołów, wtryski również. Filtry to oczywiście wszystko wyłapią, ale, ale paliwo mamy jakie mamy. Ale teraz Wam pokażę ciekawostkę. Tu sobie odłożę. O, oczywiście wszystko wyczyścimy, poskładamy, zobaczymy, jak to pracuje, ale tutaj mamy przepustnicę. Wiadomo, tutaj idzie czujnik T P S u, tu jest zawór I A C sterujący, e, wolnymi obrotami. Ale ciekawi mnie jedna rzecz.
Wszystko jest ładnie posmarowane. Tutaj nawet widać jak, może ją sobie tutaj przekręcę. Tutaj widać, jak fajnie ten smar sobie stoi na dole tej śruby. O. E, ja się tutaj posłużę, posłużę się może jakimś e, śrubokrętem. Tutaj fajnie widzimy, że, że tutaj ten smar sobie stoi. Jest ok. A ciekawi mnie ta śruba. Oto. Zobaczcie. One są cechowane przez fabrykę. I tutaj mamy taką białą cechę. O, może nam się... O, jest. Jest kropeczka biała. Z tym, że na tej, na tej nakrętce ta kropeczka, ta farba jest tu. Poza tym smar jakby był, to by był na dole. A on jest, zobaczcie, od góry. Jak to potocznie mówią, nasi tu już byli. Dla porównania Wam pokażę, może znajdę gdzieś tutaj, miałem przepustnicę od motocykla. O, to sobie je tutaj naszykowałem. Tutaj mamy przepustnicę stare od jakiegoś motocykla, prawdopodobnie jakieś Suzuki. I tutaj też mamy, też mamy taką śrubę do regulacji. O, zobaczcie. Jest cecha, jest kreska biała, ale ona nam się tutaj pokrywa z nakrętką. I to jest fabryczne ustawienie przepustnicy. Tego, powiem szczerze, nie za bardzo można ruszać, dlatego że później ten zawór sterujący wolnym powietrzem może sobie nie dać rady dosterować tego silnika względem paliwo-powietrze, żeby tą stechiometrię zachować. Wyczyścimy wszystko, poskładamy i delikatnie spróbujemy wrócić tą śrubę w lewo, czyli spróbujemy przymknąć tą przepustnicę, żeby cały układ sterowania przejął, przejął ten zawór tu, który wygląda, wygląda, wygląda tak. On sobie tutaj wchodzi, próbkuje sobie, napięcie podaje, przymyka, otwiera i utrzymuje wolne obroty. Czyścimy, składamy i zobaczymy, jaki efekt. Witam ponownie. Cały układ dolotu mamy umyty, poskładany. No nie przyniosło to jakichś bardzo oczekiwanych efektów, aczkolwiek było, było dość brudno tam. Mo-, możecie to zobaczyć na, na filmie, wrzucę tam jeszcze Wam fotki.
Po, po całej procedurze czyszczenia, sprawdzania wtrysków, czujników i tak dalej, oczywiście zgodnie z, z serwisówką, podejrzenie padło na ten czujnik. Ten malutki czujniczek tutaj. To jest czujniczek I A C. A, w międzyczasie jeszcze zapomniałem dodać, że były robione zawory. Zawory też były ustawione. Delikatnie tam jeden ssący był za ciasno. Wróćmy do tego zaworu. Zawór, zawór I A C sterujący wolnymi obrotami, sterujący powietrzem, bo wiadomo, jak przepustnica jest zamknięta, to sobie on reguluje, żeby utrzymywać wolne obroty. Teoretycznie, zgodnie z książką, wartości rezystancji były zgodne. Wszystko się to pokrywało, no ale po jakimś czasie, po nagrzaniu, on też się wiadomo nagrzewa w pracy, zaczęły się problemy, zaczęło się falowanie. No i padło na ten zawór, bo, bo, bo dolot mamy już cały czysty. No, podmieniliśmy ten zawór. Silnik się uspokoił, będziecie mieli taki minutowy filmik, zobaczycie jak, jak sobie ładnie trzyma obroty. Kolega Tomasz jeszcze prosił mnie, żeby mu wymienić olej w spodzinie. Także wlewamy olej, składamy i niech pływa, bo sezon czeka. Pozdrawiam wszystkich.